Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
W tym mieście nie szukaj schronienia, nie znajdziesz tam wybawienia. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Prosimy do domu swojego rodzinę Syna Bożego. On pokój światu da.
I tutaj nas nie przyjmą.
Narodzi się w lichej stajence, da radość świętej Panience. On zbawi ludzkość oraz cały ten świat. Narodzi się w lichej stajence, da radość świętej Panience. On zbawi ludzkość oraz cały ten świat.
Szukamy wciąż domu na noc, szukamy tu i pukamy, a każdy dom nas odpycha zamkniętymi drzwiami.
Chodźmy dalej, Józefie. Tak, nie ma tu miejsca wszędzie. A tu noc. I co z nami będzie? Co z urodzeniem dzieciątka? Gdy ani tu izby, ani kątka.
Nowinę niesiemy, w Betlejem, w ubogiej stajence, narodził się Pan Jezus, Najświętszej Panience. Boski syneczek w żłóbeczku leży, kto chce go witać, niech szybko bierze.
Nie ma łóżka i kołderki, nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłóbku położyłam, siankiem mu przykryłam brzuszek.
Lulajże,
Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu otulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu otulaj.
Patrzcie na tę gwiazdę nową, całkiem inna, daję słowo, gwiazda wędrująca, najjaśniej świecąca.
A w mojej księdze jest o niej słowo, że będzie ona wszystkich gwiazd królową, że będzie ona znakiem króla nad królami.
Gdzie ona wędruje? Czy za nią ruszamy? Bo słyszę tak jakby szum skrzydeł anioła, tak jakby ktoś nas z daleka wzywał i wołał.
A jeśli mamy trafić do króla nad królami, to nie możemy wyruszyć z pustymi rękami. Ja wezmę kadzidło, pali się je przed królem.
A ja mirrę, lekarstwo na choroby i bóle.
A ja mam tutaj najcenniejsze złoto, które nawet królowie przyjmują z ochotą.
Gwiazda błyszczy przed nami. Dary dla króla mamy. Karawany zbierajcie i wyruszajcie!
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Królu Herodzie, jesteśmy mędrcami. Gwiazd, map i ksiąg mądrych zawsze się pytamy. Lecz ty nam teraz powiedz, bo gwiazda zgasła przed nami, gdzie się ma narodzić ten król nad królami?
A to niespodzianka, ja tu jestem królem. Od poranka do poranka, w ogóle i w szczególe. Nic <laughs> nie wiem o królu nowym, ale zaraz zapytam nasze mądre głowy.
Gdzie to płocze? To jest morderca, ten szalony król. Powieszę go, musimy to szybko znaleźć. Szukajcie, szukajcie wszędzie. Czy może gdzie to jest zapisane? Co się stanie? Może to
Gdzie to jest?
Moi mędrcy mówią, że to gdzieś w Betlejem, ale ja nic nie wiem, co się tutaj dzieje. Idźcie i go znajdźcie, a ja pójdę potem, bo muszę pomyśleć, co zrobić z tym kłopotem.
Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
W gospodzie miejsca nie było, noc ciemna, głucha, chłodna. Mleka, chleba nie starczyło, martwię się, że jesteś głodna.
Zimna nawet nie poczułam. Ciemno? Zobacz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozchmurz czoło, słyszysz?
Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości.
Nic nam nie musi wróżyć, że to już koniec podróży.
I koniec z wróżbami, zodiaku znakami.
Gdy leży tu przed nami ten król nad królami.
A choć to dziw nad dziwy, jest to Bóg prawdziwy, a kłania mu się wszystko, pokłońmy się mu nisko.
Dziękujemy, goście mili, żeście Jezusa tak pięknie uczcili. Słuchać waszych kolęd dla niego uciecha. Zobaczcie, jak się do was milutko uśmiecha. Tak, to właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umarło, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha,
W serca ludzkie wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy Bóg się rodzi w człowieku.
Niech ta gwiazda betlejemska, która świeci nam o zmroku, doprowadzi nas do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
W Nazarecie wielki start, ona mówi tak. Potem w Kanie z tobą, Panie, pierwszy taki znak.
W Kafarnaum cuda takie, że normalnie szok. Na jeziorze wielka burza, a ty jej mówisz stop. A więc dzisiaj ruszam w drogę, pełen wiary plecak mam. Tak jak Józef i Maryja, ja ufam, ufam, ufam.
Kiedy Jordan cię kołysał, wiedziałeś wszystko już. Góra Tabor jak olśnienie, niebo jest tuż, tuż.
Pod Jerychem popłynęła twoja gorzka łza. Ktoś na górze chciał cię skusić, lecz nie wiedział jak. A więc dzisiaj ruszam w drogę, pełen wiary plecak mam. Tak jak Józef i Maryja, ja ufam, ufam, ufam. Dłużej czekać już nie mogę, Twoim szlakiem ruszyć chcę. Z Nazaretu do Betlejem ja idę, idę, idę. Niech się dzieje twoja wola, cichy słychać szept. Powiedz mi, Jerozolimo, czy się bałaś też?
Kiedy przyszły chwile najtrudniejsze z wszystkich chwil, Ty wiedziałeś, że dlatego cud w Betlejem był.
A więc dzisiaj ruszam w drogę, Pełen wiary plecak mam. Tak jak Józef i Maryja, ja ufam, ufam, ufam. Dłużej czekać już nie mogę. Twoim szlakiem ruszyć chcę. Z Nazaretu do Betlejem. Ja idę, idę, idę. Z Nazaretu do Betlejem. Ja idę, idę, idę. Z Nazaretu do Betlejem. Ja idę, idę, idę.